Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No to mamy wszystkich. Dobra, yy, to co? Zapraszam na tor. Robimy briefing.
Cześć, tu Emil. Spotykamy się na drugiej edycji Zimowej Ligi Śrutowej zorganizowanej przez Krakowski Klub Strzelecki Arsenał. Aura, jak widać, zdecydowanie bardziej jesienna, dużo chłodniej niż na poprzedniej edycji. Zobaczymy, jak będzie, no i czy światło pozwoli zobaczyć wszystkie tory.
Dzień dobry, tak oficjalnie witam Was na drugiej rundzie Arsenał Shotgun Trophy Liga Zimowa. Ja nazywam się Marcin Nowak, tu jest kolega Łukasz Kortas. Będziemy sędziować. <laughs> Tor numer jeden, rodzaj toru, tor średni, amunicja tylko śrut, rodzaj i ilość celi. czternaście metalowych płytek, dwa popery, minimalna liczba strzałów szesnaście. Pozycja startowa w dowolnym miejscu wyznaczonego obszaru, jak zademonstrowano. Kondycja broni załadowana, przeładowana, opcja jeden. Sygnał startowy, dźwięk timera. Procedura. Po dźwięku timera ostrzelać wszystkie cele z wyznaczonego obszaru, zachowując kąty bezpieczeństwa.
Jestem właśnie po pierwszym przebiegu. Poszło lepiej, niż się człowiek spodziewał, gorzej niż powinno jak zwykle. Jest chłodniej, ręce kostnieją, ładuje się trudniej, a to dopiero pierwszy tor, więc szósty może być już naprawdę wyzwaniem, zwłaszcza że pewnie będzie już trochę ciemno. Ale ogólnie bardzo przygotowane zawody, świetnie przygotowane tory, no i oby poszło jak najlepiej.
Are you ready? Stand by.
Cześć wszystkim, nazywam się Piotr Niewiadomski, zwany Niewiada. Skończyliśmy właśnie sześć super torów we mgle, było fajnie. Tory są z edycji na edycję coraz trudniejsze i bardziej wymagające, ale fun factor maksymalny, więc zapraszamy, przyjeżdżajcie, bawcie się razem z nami.
Obiecaliśmy Wam, że będzie aura coraz gorsza. Na ostatniej ganialiśmy w podkoszulkach, w krótkim rękawku, świeciło słoneczko. Teraz mamy już pogodę bardziej jesienną. Obiecujemy, że na następnych zawodach będzie jeszcze gorzej, będzie jeszcze trudniej. Będzie to od Was wymagało jeszcze większych poświęceń. Obiecaliśmy zgrabiałe palce, tak będzie.